W Starostwie Powiatowym w Jaworze odbyło się pierwsze w tym roku spotkanie Społecznej Powiatowej Rady Kombatantów i Osób Represjonowanych pod przewodnictwem Jana Jaśkowiaka ze starostą jaworskim Stanisławem Laskowskim. Zgodnie z tradycją minutą ciszy uhonorowano zmarłych w ostatnim czasie prezesa Koła Gminnego Związku Kombatantów RP w Wądrożu Wielkim Edwarda Walaszczyka oraz wiceprezesa Koła Miejsko-Gminnego w Bolkowie Arnolda Matoszko. Ze względu na przedłużającą się zimową aurę i podeszły wiek członków Rady, dopiero teraz przyjęto harmonogram imprez historyczno-patriotycznych organizowanych w Jaworze, zarówno tych przez samorząd miasta Jawora, jak i powiat jaworski przy olbrzymim wsparciu wszystkich organizacji kombatanckich działających na ziemi jaworskiej, a także harcerzy i pracowników Jaworskiego Ośrodka Kultury. Plan imprez został szczegółowo omówiony i przyjęty przez Radę jednogłośnie. Dużo miejsca poświęcono ponownej próbie zmiany nazwy ulicy generała Zygmunta Berlinga w Jaworze. Wśród członków Rady temat ten wywołał duże oburzenie i wręcz niedowierzanie. Biorąc pod uwagę fakt, iż wielu z nich służyło pod dowództwem generała w pierwszej dywizji piechoty imieniem Tadeusza Kościuszki oraz to, iż dzięki niemu mogli powrócić z zesłania z Syberii do ojczyzny, jest to tym bardziej zrozumiałe. Swoje stanowisko postanowili przedstawić w piśmie do Rady Miejskiej w Jaworze. Na zakończenie posiedzenia pod adresem starosty Laskowskiego skierowane zostały podziękowania za współpracę w roku 2012 z kołami gminnymi oraz pozostałymi organizacjami kombatanckimi działającymi na terenie powiatu.
Mieliśmy żal i tego żalu nam do dzisiaj nikt.